Tak, dobra, następna.
Świat według Ludwiczka.
A, nigdy nie byłem dobry w sporcie. Nie cierpiałem WF-u. I nie chcieli grać ze mną, tylko w dwa ognie. Trener nienawidził mnie. Anderson, ruszasz się jak krab! Facet nie lubił krabów. Naprawdę dobry byłem tylko w tropieniu. Na czworakach. I nie musiałem się śpieszyć. Aha, całkiem niezły byłem też w wiszeniu na poręczy. Ah, to były czasy. Mówią, że bieganie to zdrowie. Nie wierzę. Codziennie słyszę, Ludi, idziesz na jogging? Zrobić parę rundek? Nie idę, ja jadę. Mam samochód. Nie dam się na to namówić. Wiecie, co lubię? Zjechać sobie windą i dalej spokojnie, iść do cukierni za rogiem, kupić wielkie ciacho i od razu je zjeść. Stanowczo wolę to od joggingu.
I szafa gra. Grunt to dobry trener.
Szkoła podstawowa to jedno długie pasmo upokorzeń. Ohydna paciaja w stołówce, zatłoczone szkolne autobusy i 3 godziny tygodniowo średniowiecznych tortur, które nazywa się WF-em.
Jensen!
Hej, Darby!
Brody! No, wybieraj! Męska decyzja!
Nie zazdroszczę ci. Franklin. Tu, Franklin, jestem tutaj, widzisz mnie? Wybierz mnie, a nie pożałujesz.
Trudno, chodź do nas, Anderson.
A w co w ogóle gramy?
W nalot bombowy! Co jest, Anderson? Przyspieszaj!
Przyspieszaj.
Zrzuć te wałki tłuszczu!
Najchętniej bym się tu położył.
Koledzy wyminęli cię już 3 razy.
Myślałem, że jestem na czele.
Już wystarczy! Koniec!
Hej, który miał kolce?
A teraz, drogie dzieci, poznacie moje dobre przyjaciółki. Te oto poręcze. Potrzebny mi ochotnik. Anderson, chodź tutaj.
Wiszenie mam już opanowane, trenerze. Mogę spaść?
To pomogę ci. Nabierz prędkości i spadaj.
Cały świat fika koziołki.
Świetnie. Spróbujemy jeszcze raz. Jeśli pierwsza próba się nie uda...
Rzuć to.
Próbuj dalej, synu. Na poręcz!
Po każdym WF-ie byłem chory przez 2 dni. Oglądałem telewizję, spałem, tak jak zalecił lekarz. Niestety, mój tata wiedział lepiej.
Anderson! Co z twoim chłopakiem?
A co ma być?
Dlaczego taki zdrowy dzieciak nie gra w baseball? To nie po amerykańsku.
Nie pouczaj mnie, kolego. Mój syn jest taki amerykański, jak te frytki wymyślone przez Francuzów.
Więc Ludwiczek gra?
Masz na myśli buźkę Andersona? Co za pytanie. Jasne, że gra. Ćwiczy teraz w domu wejście w przeciwnika płaskim dolnym ślizgiem.
Rozpiera go taka energia i taka wola walki, że nie może spać.
Zobaczymy go w sobotnim meczu? E?
Oczywiście. Ja i Ludi Buźka będziemy tam.
Proszę, Ludi, to twoje ulubione ciasteczka.
Mamo, podpiszesz mi to?
Co to jest? Proszę zwolnić Ludwiczka z WF-u, bo jest skonany jak zdechły pies. Nie, synku, nie mogę tego podpisać. Trzeba mieć poważne schorzenie, żeby być zwolnionym z WF-u.
Uderzyłem się w duży palec, to wystarczy?
Wydaje mi się, że nie lubisz lekcji WF-u.
Nienawidzę! Nic mi się nie udaje, zawsze jestem najgorszy. Dzisiaj deptali mi po plecach.
Ludi, może się nie starasz. Trzeba się przyłożyć.
Przykładam się. Przyłożyłem się do ściany w sali gimnastycznej. Ej!
Chodź tu, Buźka!
O!
Nie ty, druga Buźka.
Co jest grane?
Będzie grane przez ciebie w sobotę na początek sezonu.
Nie ma mowy, nie gram w baseball.
Zrób to, synku. Dla mnie. Czy kiedykolwiek zrobiłeś coś dla mnie?
Dla ciebie kosiłem trawnik, dla ciebie grabiłem liście, dla ciebie odgarniałem śnieg, dla ciebie...
To dawniej. Ja pytam, czy zrobiłeś coś dla mnie teraz. Koledzy z pracy będą w sobotę oglądać, jak ich synowie grają w baseball. No a co ja będę robił?
To samo co zawsze. Wstaniesz późno, a potem będziesz drzemał.
Słyszałem to. Słuchaj, Buźka, to znaczy Ludwiczku, możemy się jakoś dogadać. Wiesz, ty zrobisz przysługę mnie, ja zrobię tobie, no co? E?
Przysługa, jasne. Szafa gra.
<clears throat> Proszę zwolnić Ludwiczka z lekcji WF-u do końca roku szkolnego. Wrośnięty paznokieć u nogi został poważnie zainfekowany i grozi zakażeniem palców u całej klasy. Podpis Andy Anderson.
Co? Nie wierzy mi pani?
To oznaczało, że musiałem teraz grać w baseball. Nie było tak źle. <laughs>
A! Koleś, o co chodzi?
Masz złapać piłkę!
Jenny, grasz w oposach?
W drużynie oposów byli wszyscy moi najlepsi kumple.
Ludwiczku, myślałem, że ćwiczysz gimnastykę artystyczną.
Co, zmieniłeś zdanie?
Dogadałem się z tatą, zwolnił mnie z WF-u. To takie śmieszne?
Sam zobaczysz, idzie!
Niespodzianką był nasz trener.
Co, Anderson? Twój wrośnięty paznokieć ma się już lepiej? Wiesz, doskonale mu zrobi kilka rundek wokół boiska.
Tata zrobił mnie w konia. Zamiast mieć 3 razy w tygodniu WF ze starym Rockwellem, miałem z nim treningi 5 razy w tygodniu i jeszcze mecz w każdą sobotę.
Ja przysługę jemu, on przysługę mnie. O, ale dałem się wpuścić w maliny.
Dalej, Anderson! Pokaż, na co cię stać!
Bardzo chętnie panu pokażę, trenerze.
Jedno okrążenie i to biegiem! Pamiętajcie, całe ciało leci za piłką. Uwaga, teraz dla ciebie, Anderson. Ruszaj się! Bierz piłkę! Rzucaj na pierwszą!
Trenerze, ja ją zatrzymałem. Niech teraz ktoś inny ją rzuci. Nie będę wszystkiego robił sam.
3 okrążenia, Anderson! Dobra, panie wrośnięty paznokieć, bierz kij!
Śmiało, Ludi!
Anderson! Ty gamoniu! Pamiętaj, kij trzymasz w ręce, a w powietrze ma lecieć piłka!
To są szczegóły.
3 okrążenia! Świetnie! Dobre uderzenie! Ej, ty tam! Biegiem, biegiem! Anderson!
O, zrobię 3 okrążenia w porządku.
5!
O!
Przez pierwszy tydzień ani razu nie wybiłem piłki, ani razu nie złapałem piłki i zrobiłem 336 okrążeń.
Nasz mistrz wrócił.
Nie ruszaj się, tato, coś ci siedzi na głowie.
Oczywiście.
To coś rusza się. Zaczekaj.
Nie, jestem kibicem oposów.
Czy mama wie?
Też pytanie, to był jej pomysł.
Kibicujemy oposom.
Nie ma się czym chwalić.
Szykujemy się, Ludwiczku, na jutrzejszy mecz.
Wybieracie się w tych czapkach na stadion?
Nie chcemy, żeby się nas wstydził.
To dobrze.
Mam też koszulki z oposem.
W końcu nadeszła sobota. Mecz, który otwierał sezon, miał być wielkim triumfem drużyny starego Rockwella.
Jutro wszyscy po 100 okrążeń! Wszyscy po stówie!
Wpuść buźkę! Wystrzałowego Andersona, trenerze od siedmiu boleści.
Gdzie buźka?
Andy, dlaczego twój mistrzunio nie gra?
Jeszcze zagra, oszczędzają go. Trener na pewno wprowadzi go teraz do gry.
Dobra, Anderson, mam dla ciebie zadanie.
Omawia z nim strategię.
Wchodzę, trenerze?
Tak, to znaczy wychodzisz, Anderson, do najbliższego sklepu z napojami. Kupujesz wodę mineralną i wracasz na jednej nodze. Biegiem, pokaż, na co cię stać!
Szeroki zamach! Szeroki zamach! Zamachnij się i dopiero wal!
Koncentruj się! Nie machaj kijem!
Szeroki zamach i mocno uderz!
Nie machaj!
I trzeci błąd pałkarza.
Co to było? Co to za uderzenie?
Toddler, co ci się stało? Przecież krzyczałem do ciebie, żebyś nie machał kijem.
Puść buźkę! Buźka Anderson jest najlepszy!
Przepraszam, tata Ludwiczka krzyczy głośniej.
On uratuje drużynę!
Oho, Ludwiczek, ha?
Puść bombardiera Buźkę! Nie wiesz, kogo masz w drużynie, człowieku?
2 okrążenia i to już!
Co z ciebie za trener?
Co zrobiłem złego?
Buźka Anderson to as!
Zaczekaj!
Będzie najlepszy na boisku!
Chodź tutaj. Czy jest inny sposób, żeby twój tata się zamknął, niż wpuścić cię na boisko?
Puść go, na co czekasz? Chcesz przerżnąć ten mecz? Jak przegracie, to tylko z
Nie.
Tak myślałem.
twojej winy.
Idź na miejsce pałkarza, zamknij oczy i może będziemy mieć szczęście i piłka trafi prosto w ciebie.
Słyszysz, co do ciebie mówię? Trenerze! Puść buźkę! Buźka na boisko!
Dzięki, trenerze, za pozytywne myślenie.
Jest! Nareszcie wystawił buźkę Andersona! <laughs> Ha, ha, ha! Teraz się zacznie porządna Mój mały zaraz wam pokaże, co potrafi.
Czy to nie nasz Ludwisio Ferma?
Wziąłem głęboki oddech i przypomniałem sobie wskazówki trenera.
Zamykaj oczy!
Wszystko trwało sekundę.
Brawo! Moja krew! Bombowy Ludwiczek!
Knockout!
Dobra, synu, biegiem! A!
Ciężki nokaut.
Tak to bywa w sporcie. Jedziemy.
Trenerze w porządku? Chciał mi coś powiedzieć.
Ja słyszałem 3 okrążenia.
No, to już chyba koniec sezonu.
Dobrze nam poszło, tylko jedna przegrana.
Świrujesz? Zagraliśmy tylko jeden mecz.
Nie mamy trenera.
Macie, macie, moje kochane oposiki. <laughs> Oto jest wasz nowy trener. <laughs>
Nie, my chcemy tamtego.
Cisza! Przede wszystkim trzeba zmienić drużynie nazwę.
Co jest złego w oposach?
Wiesz, co to jest opos? To mały szkodnik z kaprawymi oczkami, który daje się rozjeżdżać samochodom. Bardziej niż opos pasuje do niego nazwa ofiara szos. <laughs> Albo śmierdziel. Dobra, kiedy byłem dziś rano w magazynie wojskowym, a bywam tam zawsze, kiedy mają świeżą dostawę, przyszła mi do głowy genialna nazwa dla drużyny.
Zabójcze strzały?
Przez następny tydzień tata szlifował naszą formę. Czemu to miało służyć, nie wiem do dziś.
Zmasowany atak jest najlepszą obroną. Dzieciaki, musicie sobie zapamiętać. Gość na pierwszej bazie to Niemiec, a Niemcy nie poprzestają na pierwszej bazie. Nie, oni nigdy. Więc ruszy pędem i zajmie Francję. Potem rzuci się na Polskę. Potem na Norwegię. Będzie chciał zająć cały świat, a wy musicie go powstrzymać.
Zaczynać!
Przyszłość świata jest w waszych rękach.
Rzucaj buźkę!
Jazda, ruszać się! Już ma Francję, już zajął Polskę! Ocalcie Skandynawię! Atakuje Norwegię! Ocalcie Norwegów! To też są ludzie! To też są ludzie!
No dobra.
Dzięki.
Z Andersona taki trener, bracie, jak ze mnie baletnica.
Mój Boże. Ludi! Czy coś ci dolega?
Jestem beznadziejny. Przeze mnie drużyna przegrała.
To nieprawda, Ludwiczku.
Prawda! Chcą mnie sprzedać do innej drużyny. Tato ogłosił, że chce za mnie tylko kilka kasków. Ale nie ma chętnych.
Poprawisz się. Wszyscy musicie popracować nad techniką.
Nad uściskiem ręki po przegranym meczu.
Wiesz, Ludwiczku, kiedyś grałam trochę z moimi braćmi na fermie. Nauczyli mnie wielu sztuczek.
Pamiętasz jakieś?
O, jedną czy dwie. Jeśli chcesz posłać długą piłkę, środkowy palec musi przylegać do szwu.
Pamiętaj, co mówiłam o oddychaniu. A teraz wyślij mi pigułę. Rzucaj! Dobrze, synku, świetnie.
Ciekawe, czy tata też mnie pochwali.
Proponuję, żebyśmy na razie zachowali to w tajemnicy, zgoda? Teraz weź kij, popracujemy nad wymachem.
Trafiony! Fantastycznie! Moja krew!
Wygrali, Ludwiczku! Brawo!
Widzicie, co to znaczy dobry trener fachowiec?
Fajne uczucie. Dla odmiany choć raz być zwycięzcą. Pomyślałem wtedy, że baseball to klawa gra.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękuję.
Następnego dnia, kiedy tata był jeszcze w pracy, przyprowadziłem do domu całą drużynę.
Unosisz nogę, zamach, niska piłka. Uwaga! Broda w górę, ramiona, biodra pracują. Dobrze? Tak! Ślizgiem, Toddler, ślizgiem!
Rany, jakie to trudne!
A ja byłam dziewczyną i robiłam ślizg na brzuchu, żeby sukienka nie pofrunęła mi na głowę.
Nie mam sukienki!
Powiedzmy, że masz. Masz sukienkę, Toddler! Właśnie tak!
Mama trenowała nas po cichu, a na meczach tata trener spijał śmietankę naszych sukcesów.
Rzuć bombę! Atak z góry!
Dałem, Ludi!
Brawo, chłopaki! Celuj szybko!
Zabójcze strzały wygrywały. Wyszliśmy z piwnicy i dotarliśmy aż na strych.
Baza!
Ogień zaporowy! Teraz atak!
Zabójcze strzały awansowały na 7. miejsce.
Rzucaj! Nie górą, dolna piłka! Dobrze!
Trzeci błąd, Pałka, punkt dla zabójczych strzałów!
Stał się niemal cud.
Hurra, hurra, hurra!
Ludwiczku, udało się, jesteśmy w finale!
Całe miasto przyszło oglądać mecz finałowy. Odbywał się wieczorem przy sztucznym świetle, a my nie pomyśleliśmy o tym.
Ludi, rzucaj!
Na co on czeka?
Piłka z kciuka leciuteńko, Ludwiczku, jak wiosenny zefirek.
Co oni robią? Salutują? Ej, skupcie się na grze!
Co mu jest?
Treningi z mamą dawały efekty.
Dobra, żołnierze! Przygotować się do inwazji na front wschodnio-zachodni z uwzględnieniem przyczółków wroga na północy.
Sukienka, sukienka.
Zablokuj! Zablokuj, Jenny, zablokuj kij!
Gdzie pani jest, pani Anderson?
Drugi rzut!
Jestem gotowa!
Ten wielkolud!
Mam dla ciebie coś specjalnego, panienko.
Szybko, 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 Toddler, ślizgiem!
Nie ma punktu!
Dobra nasza!
Dobrze, Toddler! Tak cię uczyłem, chłopcze.
Ludi, liczymy na ciebie!
Daj im popalić! Jeszcze tylko jeden punkt! <laughs>
No mały, rzucaj!
I będzie zwycięstwo! <laughs> Przepraszam, milczę, nie chcę rozpraszać mistrza. Buźka Anderson rzuca!
Piłka czwarta! Zajmuj bazę!
Ej, pan sędzia spoko, ślepy na jedno oko!
Grać!
Ludwiczku, a kuku!
Za chwilę miałem rzucać, a pałkarzem był Glenn.
Anderson! Przyłóż porządnie!
Bez pomocy mamy nie wiedziałem, jak to zrobić. Pierwsza piłka szybka. O, poza boiskiem. Druga piłka. To samo. Została trzecia.
Czas!
Jesteś dla mnie za cienki, grubasie, Ludwiczku.
Przez tego Glena możemy przegrać cały mecz!
Ja go załatwię. Zaufajcie mi, już mam na niego metodę.
Zobacz, kto im został. Profesor!
Franklin.
Zaczynać! Trzecia piłka!
Piłeczko, jaka ty chciałabyś być? Z kciuka czy podkręcana?
Przydzwoń mu!
Będziesz podkręcana z kciuka.
Buźka, rzucaj!
Śmiało, Ludi! Dasz radę! Rzuć najlepiej, jak potrafisz!
Poślij mu płaską pigułę, synku!
Mama?
Nie słuchaj jej, Ludi! Wal z góry! Ej, porządkowy, wyrzuć tę babę z 10. rzędu!
To rzut dla ciebie, mamo.
Aj, nie wytrzymam!
Trzecia piłka jest!
Wygraliśmy!
Brawo, mój synek! Brawo, moja krew! Dobrze, chłopcy, nie dziękujcie mi, że doprowadziłem was do zwycięstwa. To był mój obowiązek, co?
O, ja tylko pokazałam kilka sztuczek.
Co za gromada niewdzięczników. Zapamiętam to sobie. Tak, i kto by się spodziewał? Banda zdrajców.
Anderson, 3 okrążenia!
Gratuluję, trenerze.
Ściśle mówiąc, asystencie trenera. Gratulacje należą się tobie, prawda?
Bzdura, to ty nimi kierowałeś.
Tak, to prawda.
Nauczyłeś ich, jak być drużyną, a ja nauczyłam ich tylko kilku sztuczek.
Masz rację, myszko, beze mnie daleko by nie zaszli.
Och, to pewne.
Odpadliby w przedbiegach.
Chodźmy już na kolację, trenerze.
Powiedz mi, Ponczusiu, czy kciuk trzyma się na szwie w płaskiej podkręcanej, czy w górnej podkręcanej?
Tydzień później postanowiłem wrócić na lekcję WF-u. Dzięki baseballowi byłem w dobrej formie, a poza tym zbliżały się rozgrywki w futbolu amerykańskim.
Anderson! Ty i cała twoja rodzina 3 okrążenia!
Mamo! Grałaś z braćmi w futbol amerykański?
Wersja polska, Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Maria Horodecka, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownik produkcji Dorota
Nie wezmą mnie do Dodgersów.
No dobra, rzucaj.
Suske-Bodych. Udział wzięli January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Janusz Wituch, Olga Bończyk i
Już nieźle.
Ej, co za palant.
inni.
Szafa gra.